Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Broforce i mamy tutaj kolejnego bossa. Załatwię go, mam nadzieję. Wow, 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 wow. <laughs> Oh shit. Oczywiście nie może być za łatwo, bo byłoby niefajnie, ale kurna, żeby aż tak. O nie. O nie. Lecę se z nim, co się będę. Kurde, nie udało mi się. Dobra, dup, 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 dup. Szybciej, musimy ocalić kolejnego zioma. Dobra. Neo, jesteś normalnie naszą jedyną nadzieją. Ciekawe, czy to działa też na inne ataki. Jestem odporny, szmaty. Ach. Dobra, rozwalamy go, rozwalamy go, rozwalamy. Fuck. Okej, ale już jest, już jest blisko. Już jest tak naprawdę blisko. Ech. Bum, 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 bum. Dobra, idziemy po życie, bo żeby nie było. Robuś. Jedziesz, ziomuś. Dobra, kolejny. Okej. Tyk, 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 tyk. Okej, ammo. Tyk. Kurde, dużo ich tu. A tamten nam spierdzielił rąbaniec. Chodź się tu. Kolejny, dobra, szybko. Wee, shit. Wow, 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 wow. <laughs> Ale tam typa się działo. Jakie mega combo. Okej. Okay. Kurde, poszło nam dosyć szybko. W sumie nie miałem nadziei, że jakoś długo będę strasznie siedział nad tym bossem, no ale udało się. What? To wszystkie postacie. Pisało ten to unlock ten. Thanks for supporting Broforce. We can do this without you. Nie, we can't do <laughs> this without you. More updates coming soon. Fuck, I love Broforce. Bez jaj. I to jest koniec? No wychodzi na to, że przeszliśmy całą grę. W trzech odcinkach, teraz będzie czwarty. W czterech odcinkach. Nieźle. Dobra. New online levels, most players levels. I tu mamy różne levele.
które y, tworzyli chyba ludzie, tak mi się wydaje. Są różne strony, coś jak Happy Wheels, takie tego. E, Strange Numbers, Skyler. Dobra, weźmiemy po kolei. Po prostu będziemy, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Bo mam dopiero parę minut nagrania, więc muszę jeszcze troszkę zapełnić tutaj. Okej, <laughs> okay. What the fuck. Dobra, uzbrajamy wszystkich. Jeszcze ktoś? Kurna, jest ich tylu, że nawet nie mogę ogarnąć ile. <laughs> What the fuck. Przecież mi zaraz grę zet, zetnie, kurde, pikselami i tyle się skończy. Jaka armia, ja pierniczę. Uciekajcie! <laughs> Fuck! Udało się, udało się. Wow. <laughs> Ciekawe, ciekawe. No widzicie, mamy dziesięć do następnego odblokowania. Ale mi się ścięło ostro. What the fuck? Ziomy! Czekajcie, macie, macie. Nie wiem, skąd wyciągam te karabiny, ale macie. Wszyscy? Wszyscy? Wszyscy macie karabiny? Dobra, idziemy. What the fuck? Kosmici! Holy shit! Wow, jakie fajne. Coś nowego. Myślałem, że już tu się nic nie może dziać. Die, you bitch! A, biegną z drugiej strony! Rąbańce. Nie ma tak od dupy strony, zboczeńcy jedne. Nie. Ale tam się ich nakłębiło. Fuck that shit. Oh shit! Oh fuck! Oh fuck! Oh fuck! Gonią mnie! <laughs> Gonią mnie! Shit! Wow. Wow. On wali maczetami. Jaki zarąbisty atak. Dobra, wszyscy, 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 wszyscy ze mną, kurna. Pokażemy im siłę maczety. Nie, nie uwalniam go, bo chcę maczetą pograć. Zabili mnie. E, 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 e. Dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. Hop. <laughs> Catch. Boże, tu się tyle dzieje, że chyba dźwięki nie nadążają. No, takie...
<laughs> Kurczak! Lubię kurczaczki. Woohoo, yeah, bitch! Nie udało mi się. Eh, czekajcie. E, Okej, patrzcie. I teraz idziemy sobie górą. Omijamy sobie wszystko. La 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 la. <laughs> Zajebiście. Ale da się przejść górą, to już wiem. Tylko że tam przy końcu mnie ten ubili. Nie, zostawcie mnie. Dobra, przejdziemy sobie górą. A co się będę? I jestem Chuck. Sobotny poszukiwać przygód. Ruszamy. Jak się za mną rzuciły wszystko, ja pierdzielę. No, Neo, Neo da radę, Neo jest... Jak on rozpieprza to wszystko! Motherfucker! Macie kurna dość? Jestem niepowstrzymany. Fuck. Come on. O, tak jest, pięknie. Ale jak on się zajebiście tutaj przedzierał. Dobra, broń naładowana i gotowa do wystrzelenia. E, e, górą. Jak to zrobić, żeby przy końcu w sumie? Kurde, bo one chyba nie giną od jednego strzału, ale... Czekajcie. E. O, yeah, jestem boski. Dobra, tutaj. Teraz oni sobie tu wszyscy wyjdą. O, a ja sobie zrobię tak. Oh yeah, jeszcze jedno mam. A. Targeting, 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 targeting. Pięknie. Ha! Jest! Dobra.
To będzie na tyle. E, możecie pisać, co mam w sumie dalej robić, czy nagrywać jeszcze coś z tej gry, czy nie, bo jest naprawdę fajna. Wyszło nam... E, to jest czwarty odcinek, wyszło nam cztery odcinki chyba, to, to dosyć mało, e, ale mówię, można z tych e, różnych innych mapek różnego typu robić e, odcinki, jeżeli będziecie chcieli. Tak więc dajcie znać w komentarzach. Dzięki wam jeszcze raz. Długo nagrywałem, <laughs> naprawdę, go, aż mnie gardło boli, ale udało się. Jest super. Jest pompa. Dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i cześć. Ja idę spać.